Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy babeczki pomarańczowe. Potrzebować będziemy 3 jajka, szczyptę soli, szklankę soku z pomarańczy, pół szklanki oleju, 2 płaskie łyżeczki sody, szklankę cukru, 2,5 szklanki mąki pszennej, szklanka o pojemności 250. Tutaj mam skórkę z pomarańczy. Pomarańcze wyszorowałam i skórkę starłam, połączyłam z cukrem i mam ją w lodówce. Teraz jajka z cukrem i szczyptą soli ubijam na puszystą masę. Masę jajeczną już mam ubitą. Dolewam sok z pomarańczy, dodaję olej, sodę oraz 2 łyżki skórki pomarańczowej i porcjami dodam mąkę. Całość należy bardzo dokładnie pomieszać. Składniki połączymy i będziemy piekli babeczki w foremkach. Foremki mam wyłożone papierowymi i porcjami będę piekła. Ponieważ mam ino jedną foremkę, więc muszę to zrobić partiami. Tak. Ciasto już mam idealnie połączone. Teraz jeszcze przemieszam.
I będziemy nakładać 3/4 papierowych papilotek. Ja to sobie zrobię foremką, gałkownicą do lodów. Napełnię 3/4 i będziemy piekli około 20 minut w 170 stopniach. Każdy ma inny piecyk, więc sprawdzamy, oj Bożmiku, sprawdzamy, jeżeli patyczek jest suchy, świadczy o tym, że już mamy babeczki gotowe. Możemy jeszcze wierzch posypać skórką pomarańczową i wędrują do piekarnika. Babeczki pomarańczowe. Tak przygotowane na 20 minut. Babeczki mam upieczone i tutaj mam lukier. Mam tutaj szklankę cukru, pudru i 4 łyżki soku z pomarańcza. I babeczki zanurzamy w lukrze i posypujemy skórką z pomarańcza. I tak, o ile Państwu mój przepis na babeczki pomarańczowe się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Babeczki pomarańczowe.